Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PoterN, a to jest kolejny odcinek na modach. E, mam niestety przykrą wiadomość dla tych, którzy mieli ze mną nagrywać, ponieważ nie wiem, co się stało. E, nie da się, nie da się, nie potrafię zrobić serwera, bo wyskakuje mi jakiś błąd, że nie da się odczytać tego pliku, e, więc będę musiał przez noc, przez noc pokombinować coś. E, skończyliśmy na tym domku, okej. No nie wiem, nie mam pojęcia, co się stało. Tak dziwnie chodzi. Chwilę, myszkę sobie przyspieszę. No nie wiem, nie mam pojęcia, ale myślę, że uda mi się to naprawić i będzie gitara. Dobra, czemu mi się to pokazało? Jak to się wyłącza? To nie. O, tak. Okej. Okay. Słyszę zombiaka, jak się pali, lecz go nie widzę. Dzisiaj myślę, że dokończę sobie ten domek. Bo ostatnio coś tu robiłem, o kurde. To trzeba tak zrobić, żeby tu nie wpaść przypadkiem. Okej. Okay. Mam jeszcze łopatkę, widzę. To to wyrównamy sobie. I to również tutaj za tego tegujemy. W taki sposób, o. Myślę, że dzisiaj wyruszymy w świat, żeby poszukać jakichś ciekawych miejsc, cave'ów jakichś, które na pewno nam się przydadzą. Eee, oczywiście, e, jeśli widzieliście w poprzednim odcinku w opisie, to dałem wam link do reflinka, ponieważ chciałbym zrobić konkurs jakiś e, i po prostu e, wystarczy, że w niego klikniecie i po pięciu sekundach klikniecie skip ad i to wszystko. I jeśli uzbieram jakąś tam sumę, no to zrobię jakiś konkurs, co będzie łatwe do wygrania, bo mało osób na razie mnie subskrybuje, więc szanse będą mieli ogromną ci, którzy mnie subskrybują. Ale jak na razie, co ja chciałem zrobić? Hmm, na razie się prześpię i niech pomyślę, co ja chciałem zrobić. Chwila, sprawdźmy to. Tu nic nie ma ciekawego. Aha, okej. Co ja chciałem zrobić? Gdzie zombiak? Dobra, już nie idzie. Um, to może wyrównam jeszcze, żeby to jakoś wyglądało. Nie no, tutaj już nie. Chodzi mi tylko o to.
Może spotkamy jakieś ciekawe miejsca. Fajnie by było, oczywiście. Mhm, do dwóch. Cyk, cyk. Dobra, myślę, że to jest w miarę równo. Zrobię sobie mieczyk żelazne E Q C, bo to jest gówniane, moim zdaniem. Ja wiem, bo w, e, gram na tym tym. Właśnie, już wiem, co chciałem zrobić. Zobaczyć, czy jest teksturka w tej paczce. No coś tam pisało T X T, ale czy jest, to nie wiem. Ok, więc sprawdzamy opcję e, paczki i nie ma, więc będę musiał swoją paczkę pobrać. Miałem już ostatnio to zrobić, wam obiecałem, lecz tego nie zrobiłem. Ale w sumie teraz to zrobię. Ok, jesteśmy. Jedna teksturka wygląda tak. Eee, zobaczmy, jak te przedmioty wyglądają. Oczywiście te na pewno normalnie. Czyli taka średniowieczna, można powiedzieć. A druga wygląda tak. Zaraz ją pokażemy. E, oczywiście dam link do nich w opisie. Jeśli komuś się spodobają, to sobie pobierze. A druga tak wygląda. I ja myślę, że właśnie przy tej zostanę. Jak widzicie, pięknie wszystko wygląda, cacy. Nawet nie ma źle z domkiem. No, może być. A tymczasem stworzymy sobie ze dwa, trzy mieczyki. Zrobiłem już sobie E Q żelazne. Mhm. Alright, K jest drewno. Nie chciałbym tego marnować. Weźmiemy w razie czego nasz toporek. Jak tu nic nie ma. O, jakaś głowa jest, której nie widzę. Dobra, spoko. Eee, jest jakieś inne drewno. Niestety nie posiadamy. pięć, sześć na przykład. Cyk, cyk. Aha, dobra. Badyle schowiemy. Pyk, pyk. I chyba można iść. Dobra. No to myślę, że biegniemy teraz w tamtą stronę. Nie wiem, skąd przyszłem właśnie. Nie chciałbym się wrócić. Ale zaryzykujemy i pójdziemy tędy. Mhm, tam jest jakiś las.
Kurczoki wyglądają normalnie. Myślę, że stworzę własną w ogóle teksturkę. Ale to jak będę miał czas. Teraz aktualnie nie mam ochoty nawet na tworzenie. Czekaj, da się toporem zniszczyć drewno? Powinno się dać, no. Wiedziałem. Dobra, co to było? Co we mnie walło? Nie wiem. A, to jest to śmieszne drzewo. Topór powinien mieć takie same zastosowanie jak ten, jak siekierka według mnie. To nie wiem, dlaczego tak nie ma. Nie wiem, co to jest to, co wypada również o to. Rough rubber. Dobra, mieliśmy iść szukać miejsc, to idziemy. Mhm. Kurde, pieprzona woda. Jakoś ją ominiemy. Ach, kurde bele. Prawie doskoczyłem. O, trzcina. Zrobimy sobie na pewno enchant w, w pewnym czasie. Dobra, słyszę zombiaka gdzie? Kiedy chce zginąć. Kiedy się nie boi. Idziemy tam bardziej. O, to jest jedno z tych odmian drzew. Szkoda, że się nie da rozwalić całego od razu. Nie posiadamy właśnie siekierki. A nie ma nawet jakiej stworzyć, no. To nic, pokopiemy trochę go. Na pewno mi się przyda. Albo w sumie mógłbym zrobić tu waypointa. Las dziwnych drzew. Okej, niech będzie to zielony kolor, tylko gdzie on teraz będzie? To jest żółty. O, tak. No, pięknie się świeci. Kolorowy. Pójdziemy na ten biom zimowy, bo nie, nienawidzę dżungli w ogóle, nie. No, tak się kijowo chodzi po dżungli. Chciałbym mieć tą teksturkę co na jeden siedem cztery, bo według mnie była najlepsza. A mam teraz tą daremną. Więc trochę lipnie. Kurde, tam jakieś jest miejsce takie spoko. Ogarnięte. Musimy tam biec. Tak, musimy. Bo chcemy.
O, jest tam coś. Ten bruk trochę śmiesznie wygląda. O, jest tu parę tych miejsc ciekawych. Dobra. Co z tym można zrobić? Dobra, mamy wejście. Aby było coś ciekawego. Aha. Aha, jeszcze można skakać. I nic, tak? Poważnie. Dobra, biegniemy tam. Jeszcze kunia zabijemy. No gin. Nie dał skóry? A to ci skurczybyk. Dobra, odwiedzimy najpierw te dwa mie- trzy miejsca. A później skręcimy na prawo. Dobra, tu co będzie? Spidersy. O kurde, ale szybko mnie nawalał. Tutaj widzę, gdzie skacze. Po papranie. Ec. O kurde, ile ich tu jest. Chwila, a, a. Okej, wróciłem. I trzeba by jakoś... Krypcio widzę. Krypcio, zrób wielkie boom. Dobrze. Ty też zrób wielkie boom. Dobrze. Teraz koniec z respieniem się. On strzela. O fucking. Oh shit, man. No, wchodź na to. O. No i zasrana siora musiała wejść, nie? Ale nie rozumiem, że jak nagrywam, to nie mają wchodzić, nie? To jest takie tępe. Wypierdzielaj, zasrańcu. Głównie. Co? Nie ma. O Boże. Tu na pewno coś będzie ciekawego. Lecz ja tam nie wejdę. W tym momencie.
Może na górę wejdę, zobaczę. Hm. Dobra, zapiszę sobie to miejsce. Trzeba to sprawdzić. Kolor jakiś taki. I robi się noc niestety nam. A tam widzę ciekawe miejsce. O! Hey, hello. K- Krowny, krowny. Eee, tam się trzeba przejść. No i niestety tu nic nie ma ciekawego. Dużo lodu. Eee, trzeba się wybrać w tamto miejsce. No ciekawe, bo to znowu jest ta wieża. O, ten dźwięk mi się nie podoba. To są te blazy. O kurka. No nie spodziewałem się tego. <gasps> Fuck! Fuck! Shit, man. Nie żryj tego. Baranie. A, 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 a. Suck my dick, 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 dick. No nie. Skacz, skacz i kucaj. Dobra. Uciekamy. A, a. Szybko, pyk. I trzeba to przetrwać. Doszedłem do chatki podobnej do mojej, a właściwie takiej samej można powiedzieć. No oczywiście tutaj przeczekamy tą noc. Myślę, że zajmę się budowaniem domku bardziej, tych mebelków i te sprawy. Znaczy teraz nie mogę tego sprawdzać, bo to wtedy wstrzymuję grę tak jakby escape. Więc nie ma po co to klikać. Nic tu nadal nie ma ciekawego. Ale to mi się może, może przydać. Bardzo ciekawie to wygląda. Jest tu coś ciekawego jeszcze?
Nie. Ja sobie to lepiej zakobluję. Tutaj w ogóle jest takie coś, że mm, zombiaki się dobijają tak do drzwi, że je rozwalają. Więc też to jest ciekawa modyfikacja. Myślę, żeby więcej nie dodać ich. Niby jest ich siedemdziesiąt, ale bym dodał modyfikację ze zwierzętami, że więcej zwierząt by było. Bo by było ciekawsze według mnie. A jak na razie nie wiem, która jest godzina. Nie wiem, kiedy będzie świt i gdzie księżyc. Zaraz go znajdę. Gdzie to są płytki? Aha, to. Poważnie tylko na to najechałem i było pyt, pyt. Nie ma tu ich? Nie ma. Tam jest jeden. Gdzie księżyc? Ale ja sobie to tak zrobię. Bleh. I sapie, i sapie. Yy, zmarszczony bruk. Dam sobie go tu dla bezpieczeństwa. To zrobimy tak, bo to mi nie jest potrzebne. Okej, nastał e, już świt. Więc czas iść do naszego domku. Gdzie on był? Tam. I zbudujemy ten domek, ulepszymy. A to co? Co to takiego? Sialalala. O. O, ciu, nic ciekawego. Szczerze myślałem, że coś lepszego będzie. A w piecykach? A lipa też. Dobra, biegniemy. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Ile? czterysta kratek, okej. Pyk, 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 pyk. Na pewno T X T nowe zmienię. O, dobra, przejdziemy się do cave'u. Miałem jednak domek robić, ale jak widzimy cave, to czemu go nie odwiedzić? I czemu coś sapało? I w ogóle zrobię też to, że jak trzymamy pochodnie, to mamy światło, a nie, że kurde tak ciemno. Znaczy jasność, no, a nie światło. Bo kurde, bez tego to masakra. Trzeba ciągle stawiać, a tak bym mógł z tym iść, nie marnować tak tego. Spoko, pozdro. Co to jest, żelazo?
Hmm, będę musiał skoczyć. O, ile tego tam jest. Co to jest? Nie mam pojęcia. Chwila. No po co mi to? Daj mi to. O, fucking. Jeszcze źle postawiłem, no. Mm, zaraz będę wiedział, co to jest. Żelazo, tak. A więc całkiem spoko. I pisiorem w oko. No nie podoba mi się te T X T, no. Po prostu jest masakryczne. Muszę znaleźć jakieś takie epic best. Normalnie, w którym się zakocham. Dobra, skręcę i sam. Kopaj w dół. Jak ten wół. Dobra, coś słyszę. A. Tej sam no pochodnia. Pieprznij no sam. To jest to, co można. Iron Ingot. Kurde. Spidersa słyszę. Tylko gdzie? To, że mi będzie kobla potrzebna, bo ja wiem, jaki zrobię domek już. Na pewno też wiecie jaki. Bo przepalimy sobie e, kobla na stone'a i ze stone'a zrobimy takie fajne. E, sami wiecie, o co mi chodzi. Taki kamień fajny, no. Zapomniałem, jak się nazywa. Mam po polsku to, a to i tak nie zobaczę. Aha, tego nie zbieram, to nie wiem, do czego to jest nawet. Dobra, w którą stronę by tu... Aha! Pieprznijmy tu sobie wyjście. Exit. Jaki kolorek. Nie no, znów różowy nie może być. Coś takiego. Dobra, tu gdzieś coś widziałem przed chwilą. Tu. Aha, to jest to, czego nie mogę rozkopać. O, to mogę za to. O, fat. Fack. Fuck. Teraz z której strony? Tu. Dzięki. Ło, ale się tam świeci, widzę. Pięknie.
Zebrałem to tak, okej. O, normalnie. Wiedziałem, że to tu będzie, po prostu wiedziałem. Hmm. Tu nic nie ma. Mam parę pochodni, no nic, muszę to drewno przerobić. I wungla trochę nazbierać. To nie wungiel. To jest wungiel? To też nie wungiel. Ty, chwila no. Jak to nie wungiel, to jest wungiel. Kaony. To nie wungiel. Czemu znowu mam E Q C pełne? Trzeba będzie w końcu diaksy znaleźć. Co to jest? A. Oh shit. Holy shit. Nie sap. Głupcze. Dobra, chwila, co tu mogę wyrzucić? Yy. Jep, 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 jep. Jep. Poka na tym miejsce. Czekaj, zobaczmy. Rough rubber. Rough rubber. Co się z tego robi? Co? Co z tego się robi? Wow. Exp extractor. Rough plastic. Ej, szczepionka. Co, skąd to zrobić? Plastik jakiś. Aha, chyba że... Czekaj, rough. To... A z tego się robi to? Nie. Nie wiem, nieważne. Kurde. E, e. To wyko, wykop, bo to jest bardzo fajne. Nadal słyszę, le, lecz nie widzę. Jak to nie jest węgiel, to powiedz mi, że to jest... To jest węgiel. Spoko. Już rozumiem wszystko. osiem, osiem, no i wzór. Łącznie sześćdziesiąt cztery, jakby tak dodać, plus minus.
Co za pajac we mnie strzela? Chwila, go nie widzę. Kto strzela? A. No nie. Ty tam nie sap, nie wiem kto. Wow. P, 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 P. Chwila, jest tu coś? No jak ja stąd wyjdę, nie? Jedynie chyba górą. Kurde, no tego... Aha. Widzę cię. Czekaj. Kurde, w którą stronę lepiej najpierw odwiedzić? Czekaj, tu coś mamy. To to wykopiemy. Sorry, że kolejny cave właściwie wam przedstawiam. Ale cóż. Znalazłem, trzeba. Nie ma bata na wariata. O kurde, ile tego? Mogłyby to być diaksy. Nie obraziłbym się. O kurde. Ten cave jest strasznie ogromny. Myślę, w sumie w następnym odcinku zbuduję te meble oraz yy, magazyn. I, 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 i będzie dobrze. W końcu coś innego porobię, a nie ciągle cave'y i chodzenie bez, bezcelowe. Dobra, chwila, tu może pójdziemy. Kop tu to. Chyba że macie jakieś ciekawe T X T, to napiszcie mi w komentarzu. To bym z miłą chęcią pobrał sobie i bym się ucieszył z tego powodu. Bo jak widzicie, ta nie zachwyca mnie. I was również na pewno. Mhm. Właściwie można powiedzieć, że się wróciłem. Czyli zrobiłem takie kółko. Ale i tak to nie... O kurde, czemu tego nie widziałem? I tak to nie wszystko, bo tu gdzieś było jeszcze... Tu? Nie, nie tu. Mm, tam chyba. Dobrze mówię? Creeper. Creeper. Boom. Pist.
Zrób boom. Już nic nie zrobi boom. Kolejny sapie, no Boże. Gdzie wyście są? O kurde. Ten cave jest ogromny. Dobra, ty tam i tak się topisz. A, wykopiemy to. Nie mam pojęcia, ile odcinek już trwa. A wypadałoby go skończyć. I cave'a zrobię ponownie tak jak ostatnio, że sam go... Mm, że sam go, sam go odwiedzę. Przeczyszczę. To jest zbyt nudne według mnie. I będzie gitara. Dobra, teraz albo wchodzę na górę najpierw to. Nie, tylko nie tam. Ja porozkopuję to. Że jak zejdę, to tylko z nimi przeprowadzę fighting. Gini. Ile wy możecie żyć? Tępaki zasrane bez mózgi. Dobra, to jest moje. Okej, wróciliśmy do naszej chatki, więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. E, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, e, klikajcie w te linki, żeby ten konkurs zrobić. Oraz e, polecę wam te T X T, jeśli wam się spodoba, to sobie pobierzecie, jeśli nie, to nie. I wy mi również w komentarzach napiszcie i pokombinuję z tym tym, żeby na multiplayer grać. Więc żegnam się z wami, na razie, cześć.